No siema, siemaneczko. Mam nadzieję, że wiatr nie będzie jakoś bardzo, bardzo mocno przeszkadzał. Jestem, na, jak widzicie, na pontonie, solo. Pływam sobie tutaj samemu i uskuteczniam wędkarstwo spinningowe. No mamy godzinę tam prawie ósmą. Łowię, już na wodzie jestem gdzieś chwilę po piątej. Słabo, bardzo słabo. Nic konkretnego się nie działo. Na moje sprawdzone przynęty, <clears throat> czyli herringi trzynaście centymetrów, bez szału. Ale kilka brań było, a o tym świadczy to, że w trzy sztuki nie mają ogonka. Ja pójdę z torbami przez te gumy, bo to jest jakaś masakra. Zielska niesamowitej ilości. Na głębokiej wodzie tylko miałem dwa brania. Wszystko, jakieś tam co się dzieje, jakaś reakcja to jest z wody bardzo płytkiej. No cóż, zapraszam, zobaczcie sobie, co do tego momentu udało mi się nagrać. No, nie będę spoilerował, zobaczcie sami, co udało mi się złowić. Ogólnie jestem, nie, jest, nie jestem sam na łowisku, jeżeli chodzi o łowienie z pływadełka z pontonu. Jest tutaj również z kanału Chyba Ryba Bartek. I o, siedzi ryba. <laughs> Wow! <laughs> Patrzcie kurde na to. Ale ryba. Strzał na obrotówkę. I to w momencie, kiedy jeszcze intro nagrywałem. Początek naszego dzisiejszego spotkania. Aż z ciekawości zmierzę tą rybę. Szaleństwo. No i zobaczcie, okoń. trzydzieści pięć centów. Oczywiście gdzie ląduje? Tam, gdzie jego miejsce. Ale poszedł. Git. O kurde, kolejne branie normalnie mi zabrało przynętę. No i co? Nabrało mi przynętę, a kolejny raz się ryba nie wcięła. Co jest? Co jest? No, daj, no jest, no ale jest, już zrobiłem ci. No, no jest ryba, człowieku, no. Przecież wiadomo, może to ostatnio dzisiaj jako jedyna. Piękna ryba, człowieku. Ale sieknęła, ale sieknęła.
O mało mi, o mały włos i bym przegryzł ponton. Burtę.
<laughs> Byś poszedł na dno. To by była dopiero ryba. <laughs> No i Bartek mi... A ten większy chyba, nie?
Niewiele, ale większy.
Bartek mi kopie dupę. Napłynięcie, dwa rzuty i dwie ryby. Na wahadło jakieś takie ładne, starsze, starszej technologii. Ja spróbuję tutaj trochę jeszcze na gumę. <clears throat> A jak nie na gumę, to potem właśnie na obrotówkę, potem wahadłówkę. Zobaczymy, co się będzie działo.
Grałem przez dwa tygodnie na
Jakie dwa tygodnie, jak dzisiaj piąty? Czy tam któryś?
Jak to?
Jak dzisiaj...
Piątek?
Który jest dzisiaj?
A nie, co ja mówię? Da, od dwa tygodnie to praktykowałem.
O, mam rybę, ty!
O,
No szaleństwo. Znaczy ryba to może przesadziłem. <laughs> Raczej jest to po prostu mała rybka.
no i
Za nosek delikatnie. Zobaczcie, tutaj już nie jedną kotwicę w mordzie miał.
Pany.
No. No gilek, no bo gilek, no ale jest. Jest rybka. Mały szczupaczek. Trochę większy niż ten wcześniejszy. Na obrotóweczkę. O, nie wiem, czy widzicie, kurde, jaki ładny drugi okoń go odprowadził, to byście normalnie nie uwierzyli. Trochę mniejszy okoń niż ten szczupak odprowadził go pod samą łódź, nie? Zdecydowanie bym wolał, żeby to tamten okoń przyfasolił, niż ten mały śmierdziuch.
Skoro tutaj pływają takie ambitne okonie, znaczy ja wiem, że one pływają, ale skoro biorą, może trzeba się przerzucić na gumy okoniowe, kurczę. Albo takie pośrednie. Teraz pomyślimy. O, ale strzał. Kolejny szczupaczek. No niestety wszystko takie podobne. Mam nadzieję, że to będzie ten okoń. Powiem wam, że wziął ten ryb w tym samym właśnie miejscu co wszystkie. Czyli na wyjściu z tej wody z płytkiej na głęboką. Taki ryb. Płyń po mamuśkę, płyń. Śmierdziucho. Kolejne branie. <laughs> Z tego samego miejsca identycznie, nie? Rzut po rzut, rzut po rzucie. Kolejna ryba. Ta już mocniej, mocniej przyatakowała. Zobaczcie, taki mały gil. Wpieprzył. Strasznie. Głęboko zeżarł, ale bez większych problemów oddał przynętę. Leć po dziadków. Ogólnie jestem, nie, jest, nie jestem sam na łowisku, jeżeli chodzi o łowienie z pływadełka z pontonu. Jest tutaj również z kanału Chyba Ryba Bartek. I o, siedzi ryba. <laughs> Wow!
<laughs> Patrzcie kurde na to. Ale ryba. Strzał na obrotówkę. I to w momencie, kiedy jeszcze intro nagrywałem. Początek naszego dzisiejszego spotkania. Aż z ciekawości zmierzę tą rybę. Szaleństwo. Jak widzicie, tutaj głowa mi ciągle lata. Nie ma, że stania w miejscu, ciągle obserwuję, co się dzieje. Obserwuję również innych wędkarzy. Ale przede wszystkim obserwuję, co się dzieje na wodzie. Na wodzie się dzieje na razie to, że jest fajna falka. Słoneczko gdzieś tam się za chmur przebija, ale to bardzo... O, bo znowu było jakieś trącenie, bardzo delikatnie. Także spoko. No cóż, walczę dalej. Ja jestem naprawdę zaskoczony tymi okoniami. I to mi się podobają najbardziej, że one się pokazały, że one się tu pojawiły. I że jednego udało się jak na razie przechytrzyć. Może się uda przechytrzyć ich więcej, ale to jeszcze chwilkę musimy na to poczekać. Próbuję na razie dalej w ten sam sposób, czyli obławiać ten rów tutaj, który znalazłem. Jak na razie z bardzo fajnym skutkiem. Gdyby to jeszcze ryby były, te szczupaczki, ze dwa razy większe, to już w ogóle byłoby zajebiście. No ale grunt, że coś tam się pokazuje. Ogólnie to koryto to tam troszeczkę powinno być... Ono jest szersze, wiesz? Ale może tak być, że to będzie koryto też już tutaj.
Ale właśnie w tej okolicy tu można okonie trafić fajnie.
No.
Zresztą ci to pokazałem.
Jest. Ale szczupaczek. Jakiś świrus.
Ale wariat.
Ta, mały, ale wariat. Kolejny wariacik malutki. Niestety malutki.
Ale mówię, między tymi malutkimi tutaj są naprawdę fajne wariaty. Zarówno szczupaki, jak i bardzo fajne okonie. I nie ukrywam, że właśnie na tych okoniach mi zależy, żeby się do nich dobrać. Akurat tutaj Bartek podpłynął i atakuje na taką dziewięciocentymetrową gumę. A tutaj taki szkrabik, o. To pistolet, no ale cóż. Hops. Poszedł tak wściekły. Yy, na razie tutaj właśnie chyba ryba Bartek atakuje na yy, gumy, na herringa dziewięć centymetrów. Yy, zobaczymy, czy jemu przysiądzie jakiś fajniejszy oks. Ja ładuję na taką właśnie przynętę, która jest obrotówką. Średnio lubię łowić na obrotówki, no cóż. E, ale staram się przekonać do tego, tym bardziej, że wiem, że są na, nawet na tą, że są efekty, ponieważ z kanału C K Fishing Maciek fajną, piękną, kurde, nie fajną, piękną, zajebistą mamuśkę tutaj strzelił. Właśnie na taką przynętę, więc spróbuję się do niej po prostu przekonać. Jak na razie widzę tutaj sam drób, same przedszkole, no i jednego fajnego okonia. Więc jest szansa na to, że będzie tutaj trochę lepiej. I mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo wicher wieje strasznie. Się rozwiało, fala. Tak całkiem serio mam nadzieję, że mnie po prostu słyszycie. Łowię dalej. Jest. Samo przedszkole. A, idź gościu, idź. Idź kupu babcie najlepiej, no. Idź. <laughs> Mały śmierdziel. Walczy z prądami.
Wiaterek daje swoje. O, czekaj, bo już ściąga.
Poszedł w pizdu. I w pizdu wylądował. No. Zrobiliśmy sobie chwilową przerwę w wędkarstwie.
Siema.
Tak jest. Ja już tutaj cię obgadałem, dupę ci obrobiłem. <laughs> Żeby mi skopałeś dupę.
Ja tobie trochę też, także spokojnie, jest remis.
No. <laughs> Więc jesteśmy kwita. No jak tam ogólnie? U mnie jak na razie to ta obrotówka zagrała strasznie, o ta.
No, ciekawa. E, jak u mnie, no to co, wahadłówki, nie? E, złota jedna, ta i druga srebrna. Skusiła kilka sztuk.
No i dobrze, no to dobrze. U mnie samo przedszkole. Jak wyszło tu przedszkole, no to nie wiem ile sztuk, ale dużo. A teraz trochę się przestało.
Ale e, na gumę jeszcze miałem właśnie tu pogonił, pogonił mi, ale będziemy jeszcze próbowali dalej.
Przez, prze... No, ja jeszcze się kombinuję właśnie trochę na kastach.
Próbowałem jeszcze na wopka coś. O, właśnie, pokaż tą gumkę, bo fajna gumka.
Są różne rozmiary jej ogólnie.
O, to już taki jest, kurde, waga cięższa widzę.
No nie, no z uzbrojeniem jakieś pięć sześć dyszek będzie ważyć, nie? dwadzieścia chyba centymetrów coś ta guma.
Jeszcze jakbym miał sobie czym otworzyć.
Latają też na te mniejsze gumy. Ale nie biorą okonie, niestety, na casting. Ani szczupaki też nie biorą.
Przyjdzie na to czas.
Pewnie tak, pewnie tak.
Na pewno.
Dobra, idziemy chillować dalej. Ale ładne branie. Bardzo fajne branie. Nawet nie jest, no może to być okoń w ogóle. Ale chyba nie. A, myślałem. Kurde, ładnie puknął. Myślałem o takie puknięcie <laughs> fajne okoniowe. A to mały szkrabik, niestety. Ach. Grunt, że się pojawił. No ale mówiłem nieraz, idźcie po matkę, ojca, dziadkę, babcię, cokolwiek. Na przynęty większe się nic nie dzieje. Na obrotówki tylko raz na jakiś czas skubią <clears throat> szczupaczki. Zastanawiam się, dlaczego nie dzieje się nic na moje ulubione gumy. To jest jakaś nieprawda, no. Co się dzieje, to się dzieje jak na razie na obrotówkę. No tak więc czas wędkowania dobiega końca dnia dzisiejszego. Pomału się już kieruję do miejsca, gdzie będę mógł się zwodować. W sumie to już nie zwodować, <laughs> tylko Wyjść na twardy brzeg, moi drodzy. W każdym razie, no, parę rybek siadło, niestety żadne rekordy, żadne, no, szczupaki to w ogóle dramat. Takie czterdzieści pięć, nawet nie wiem, czy którykolwiek miał wymiar. Może jeden miał powyżej pięćdziesięciu centymetrów, nie wiem. No kicha, kicha, kicha pod tym kątem. Fajnie, bo się pokazały okonie. Kilka sztuk wyszło mi do przynęty, jeden, jeden fajny wyjechał, trzydzieści pięć centów, także to akurat na plus. Szkoda, bo nie dzieje się nic na gumy i to mnie martwi, bo, bo niestety, no ja tu bardzo lubię łowić na, na gumy, fajne są brania, a tu ostatnio i dzisiaj kaplica. Kaplica. Jakieś pourywane, poucinane ogonki, o trzy sztuki mam takie i tyle. I to nie tam, że już się uwziąłem tylko na jeden kolor, bo testowałem różne. Bez szału. W każdym razie fajnie, pierwsze wodowanie w tym roku, pierwsze pływanie w tym roku, jakieś tam rybki dało, więc spoko. Zawijam, a wy się trzymajcie. Do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka, cześć.